Nawet tak symbolicznie. No, po to właśnie wziął Tusk Bodnara, żeby, żeby zabrać im całą tą, to, to lewicowe oprzyrządowanie, z którym oni by chętnie szli do wyborów. No bo tak, mowa nienawiści, walka z L G B T, no to tym pan Bodnar się zajmuje, prawda? Ukaranie, wa- walka, tak, walka L G B T, pan Bodnar.
Znaczy walka o, o, o L G B T. Tak, żeby on się zajmował walką z L G B T, byśmy go lubili, ale...
Nie, ale, no, ale niestety zajmuje się walką o prawa, tak zwane prawa L G B T.
<laughs>
No i tutaj grozi, straszy i tak dalej.
Tak.
Wypisz, wymaluj koncept lewicowy. No, rozprawa z PiS-em, no, co, czego można jeszcze bardziej, prawda, chcieć, no.
To to jest ten. Tak, Biedroń może popiskiwać z galerii, pokrzykiwać hurra, śmielej i mocniej towarzyszu Wiesławie.
Tak, tak. Ale to wszystko.
Czyli krótko mówiąc, żywot historyczny lewicy chyba, chyba dobiega końca. Może tam partia Razem wyciągnie jakiś coś i zbuduje się, jak na to liczy, bo to już widać, że tylko Razem ma, pra- ma, ma, ma odwagę tam krytykować Tuska w sprawie C P K.